Dzień dobry, co mogę dla pana zrobić? Kim jest ta ślicznotka? Och, co za wspaniały dzień, jestem taka piękna. I wolna. Cześć, chłopcy. Wiesz co, nic mnie już nie boli. Jestem młody i energiczny, zwłaszcza jeśli to będzie moja sąsiadka z sali. Chłopcy, uspokójcie się, przyszłam tu do przyjaciela. Czy ktoś może mi podpowiedzieć, gdzie leży? Ojej, chyba ktoś zasłabł, pomóżcie mu. Dobrze, sama znajdę salę. Cześć, Dan. Chcesz? Coś ci pokażę. Co ty na to? Tak, tak, to twoje ulubione chomiki schowane w tych kulach. Mam nadzieję, że pomogą ci szybko wyzdrowieć. Co? Chyba żartujesz. Wracam do gierki na telefonie. Co za piękny dzień. Stop! A dokąd z tym zwierzęciem? To jest szpital. Nie wolno wnosić zwierząt, więc musisz oddać królika. Świetnie. Będzie tu na ciebie czekał. A ty z jakim problemem? Co? Nie można wnosić zwierząt? Co mam robić ze Steviem? Moim wiernym psem. Może moja ręka nie boli tak bardzo? Oj, jednak boli. W porządku, coś wymyślimy. O, mam już pomysł. Mogę udawać, że jestem niewidomy. Wtedy mój kochany pies Stevie zostanie wpuszczony jako pies przewodnik. Muszę to przetestować. Dzień dobry, ja nic nie widzę. Kim pan jest? Atakujesz niewidomego? A, pan jest niewidomy. Proszę przechodzić. To było niezręczne. Ups, piłka mi wypadła. Stój, Stevie! Nie! Niegrzeczny pies! Dosyć tego, Stevie! Dorwę cię! Idę po ciebie, kolego! Miesiąc bez słodkich kości! Potrzymaj to! I tak cię złapię! No już, już stój! Przyhamuj, kolego! Widzę, że cudem odzyskałeś wzrok! Wynocha ze szpitala razem ze swoim psem. Trzeba tu troszkę posprzątać. Dzień dobry, pani z dzieckiem? Jak słodko, akurat mam tu grzechotkę dla maleństwa. Pokaż mi je. Proszę poczekać, dziecko śpi. Już za późno. Tak, mam tam pieska. Przepraszam, muszę zrobić badania, a sama się boję. Naprawdę nie mogę wejść z moją księżniczką. Rozumiem. Nie zobaczysz nas więcej. Przynajmniej mogę zatrzymać zabawkę. Dokąd to? Chwileczkę. Czy to świnka morska? Stać! Proszę mi ją oddać, bo nie wpuszczamy tu zwierząt. Przykro mi, ale to nie ja ustalam zasady. Wróci do ciebie po badaniach. Jak to nie wolno ze zwierzętami? Muszę natychmiast coś wymyślić. Nie obejdę się bez moich słodkich karaluchów. Ten facet dostał niezły łomot. I podsunął mi świetny pomysł.
Oh.
Mogę owinąć głowę i słoik z karaluchami bandażem. Wtedy pielęgniarz mnie wpuści, bo mam wielkiego guza.
Oj, jak boli, jak boli. Dzień dobry, co się stało? O rany, jaki wielki guz. Widziałem takie tylko w bajkach. Wejdź proszę. Ojej, co za ból głowy. Cześć, babciu. Myślisz, że to guz? Nie, to moje ukochane karaluszki. Moje pupilki. Są takie słodkie, że nie mogłam się z nimi rozstać. Pomogą mi się wyleczyć. Babciu, dokąd idziesz? One są nieszkodliwe. Dzień dobry. Przyszedłem na zmianę opatrunku i przyprowadziłem psa. Nie wolno ze zwierzętami? Okropność. Gdybym wiedział, nigdy nie przyszedłbym do waszego szpitala. To oburzające. Co? Nie można ze zwierzętami? Ale co z moimi rybkami? Trzeba coś wymyślić. Już wiem, mam świetny pomysł. Przeleję rybki z akwarium do kroplówki. W ten sposób bez problemu ominę stanowisko pielęgniarza. Zrobię tak, żeby wyglądało, że mam kroplówkę. Świetnie. Muszę przetestować moją metodę. Lecimy. Dzień dobry. Tak mi słabo. Ojej, przechodź. Musisz szybko dostać się na oddział. Dzień dobry, dziadku. Jestem twoją nową sąsiadką. I udało mi się przemycić moje rybki. Przeleję was zaraz w bardziej znajome miejsce. Oj, ten kaszel naprawdę daje mi się we znaki. Muszę się napić wody. Coś z nią nie tak. O mamusiu, czy ja wypiłem rybki? To okropne. To twoje? Ale tu nie wolno wprowadzać zwierząt. To za ohyda. O mój Boże, co to jest? Kogo przyprowadziłaś do szpitala? Zdecydowanie coś ci się pomieszało. To nie klinika weterynaryjna. Jest po drugiej stronie ulicy. Muszę coś wymyślić, bo inaczej nie uda mi się przenieść mojego szczurka. Mam pomysł. Sprytny jesteś, co? To może zakradniesz się przez kanały wentylacyjne do mojej sali. Dzień dobry, nie mam żadnych zwierząt. Naprawdę. A pod czapką? Co ty wyprawiasz? A co masz w torebce?
Bingo!
Ser? Po co ci on? Jest w nim dziura. Dziwne. Jesz tyle sera?
Okay.
No w porządku, żadnych zwierząt możesz przejść. Cześć, jestem twoją nową koleżanką z sali. Bądź troszkę ciszej, muszę spotkać się z przyjacielem. Halo, już jestem, czeka na ciebie serek. Jesteś taki mądry, znalazłeś drogę do mojej sali. Zjedz sobie serek w nagrodę. O, zaraz koniec zmiany. Stać, nie wolno wchodzić ze zwierzętami, a te chomiki są zwierzętami domowymi. Oddaj je, idź na opatrunek.
Co? Nie wejdę ze ślimakami? Co za koszmar! Będę musiała coś wymyślić. Moja Lizzie musi ze mną przejść. O, myślę, że miejscowy kucharz powinien mi pomóc, a raczej jego wózek z garnkami. Muszę tylko zwędzić strój roboczy i wózek z jedzeniem. Ukryję tu ślimaka, przykryję wszystko owsianką i gotowe. Idziemy. O, znowu ty! Co mamy dziś dobrego? Co to jest? Fu, owsianka! Obrzydliwość! Zjem lepiej trochę słodyczy. Udało się! Dlaczego nie jemy owsianki? Dam ci zaraz coś pysznego, żebyś szybko wyzdrowiała. To najlepsze lekarstwo, bellissimo! A oto i mój ślimak. Tak tęskniłam. Uff, ale gorąco. Stop! Nie wolno. Z żółwiami też nie. Twój żółw na ciebie tu poczeka. Przechodź. Szybko, szybko! Co? Nie wolno wprowadzać zwierząt, ale mój Pascal nie może się beze mnie obejść. Jesteśmy nierozłączni, muszę coś wymyślić. No tak, mogę go schować pod czapką. Pascal, siedź spokojnie na mojej głowie. Okej, zakryłam cię czapką, owinę szalikiem. Świetnie, teraz możemy spróbować go przemycić. Będziemy udawać, że mam grypę. Brrr, jak mi zimno! Mam gorączkę 39,9. Witam, panie pielęgniarzu. Potrzebuję pomocy lekarza natychmiast. Nie mam zwierząt, tylko przeziębienie. No to przechodź, naprawdę nikogo z tobą nie ma. Chociaż kilku różnych próbowało tu dzisiaj się zakraść. Ej, stać! Masz kameleona na głowie! Wynocha! Dlaczego ciągle przynoszą je na mojej zmianie? Może jeszcze słonia przyniesiecie? Cześć dziewczyny! To nowy challenge z różowym jedzeniem. Dowiedzmy się, co jest pod waszymi kloszami. Wow, to żelkowy miś! Fajnie! Próbuj! Ach, jak pięknie pachnie! Ojej, nie mogę go ugryźć, jest taki twardy! No dalej! No dobra, będę go po prostu lizać. Wow, w środku są małe żelkowe misie! Fajnie! Muszę je wyjąć. Tylko jak? Mam tu skalpel i pensetę. Zabawmy się w chirurga. Muszę rozciąć brzuch misiowi i wydostać wszystkie małe żelki. Ten ogromny żelek miał w brzuszku pyszniutkie misie. No to będzie mega dobre. Miałam rację. Mija, co tak siedzisz? Teraz twoja kolej. Zastanawiam się, co ja mam. O jacie, różowy makaron, fantastycznie! Chcę go szybko spróbować. Wezmę troszkę. Pachnie pysznie. Niam, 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 no rewelka.
Och, chcę jeszcze. No super. Ojej, zrobiło mi się mega gorąco. Czy to makaron z czerwoną papryczką? To straszne! To jest szalenie ostre! Aj, wszystko w moich ustach płonie! Jane, pomóż mi! O nie! Mój żelkowy miś, Mia! Całkowicie go stopisz! Trzeba cię ugasić. No dalej, ugaś się! Dobra, mam tu gaśnicę. Och, Mia, trzymaj się! Na szczęście zadziałało. Tak, zadziałało, ale troszkę przesadziłaś z pianą. Teraz jestem w niej cała i nie mogę się ruszyć. O nie, mój żelkowy miś. Jak ja mam go teraz zjeść? No dobra, spróbuję. Jest tak samo smaczny, ale w postaci słodkiej kałuży. Mia, jesteś taka zabawna w tej pianie. Mogę otworzyć pierwsza? Co to? Robaki? O nie! Fuj! Jane, a ty co masz? Wow, mam mleko i różowe słomki z czekoladowo-truskawkowymi kulkami w środku. To oznacza, że mogę wypić mleko przez te słomki. Będzie różowe i pyszne. Próbuję. O rany! Jakie dobre! Smakuje mi. Przestań się na mnie gapić. Lepiej zjadaj swoje robale. Mówisz poważnie? Ale to są prawdziwe robaki. Są okropne. Jak mam je zjeść? Boję się ich nawet dotykać. Ble. Ochyda. Fuj. Już mi niedobrze. O nie. A ja wpadłam na fajny pomysł. Mogę otworzyć słomkę i wsypać wszystkie słodkie kulki do mleka. Teraz moje mleko zmieni kolor na różowy, a smak na truskawkowy. To takie fajne! Wygląda tak apetycznie. Chcę spróbować. O wow! Bardzo smaczne. A ja tymczasem wpadłam na pomysł, jak zażartować z Jane. Zobacz, tam jest jednorożec. Świetnie, odwróciłam jej uwagę, a teraz wrzucę te okropne robaki do jej mleka. Mia, tam nie ma jednorożca. No dobra, lepiej skończę moje mleczko. Ojej, coś porusza się w moich ustach. O nie, to robaki! Mia, to ty mi je podłożyłaś. Fuj, zepsułaś mi mleko robalami. Teraz ja sobie popatrzę, jak zjadasz całą miskę robaków. No dalej. O nie, one są okropne. Ale będę musiała je zjeść. Ble, to obrzydliwe. O rany, zaraz ta udręka się skończy.
Mia, zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy otworzy klosz? Wygrałam! O nie! Mam różowego lizaka, ale w środku jest skorpion! To straszne! A ty co masz, Mia? Skoro ty masz skorpiona, to aż boję się spojrzeć. Wow, mam okulary ze słomek! Super! Pasują mi? Mam też różową kolę. Włożę do niej słomkę. I spróbuję się napić. Wow, ta różowa Coca-Cola tak pięknie leci przez słomki. Co chcesz? Nie no, nie podzielę się z tobą. Zjadaj swojego lizaka ze skorpionem. Najwyraźniej będę musiała go spróbować. Ten lizak nie jest taki zły. Jest pyszny. Oto ci niespodzianka. Tak, to jest takie pyszne. Zjadłam wszystko. Ojej, zapomniałam o skorpionie. Jest na moim języku. Zabierzcie go. Co za masakra. To wcale nie jest śmieszne, Mia. Mógł mnie ugryźć. Wpadłam na pomysł, jak zażartować z Mii. Przetnę jedną słomkę, wtedy nie będzie mogła pić Coca-Coli. O tak. Ale teraz mogę sama się napić. Wow, jest naprawdę dobra. Ej, dlaczego nic nie wlewa mi się do ust? Jane, zniszczyłaś moje okulary i wypiłaś też całą kolę. Jak mogłaś? Ja pierwsza? Super. Co ja tu mam? To chupa chups. W dodatku taki ogromny. Fajnie. Tylko jakiś taki dziwny? A, już wiem! W środku mam mnóstwo małych chupa chupsów. To nawet lepiej. Pozbędę się opakowań. Ej, Mia! Co ty zrobiłaś? Jestem cała w śmieciach. Przepraszam, Jane. Teraz spróbuję lizaków. Zacznę od tego. Co za pyszności. Podoba mi się to. Jakie dobre. Super, chcę więcej. Teraz wypełnię usta wszystkimi lizakami. Na pewno nikt wcześniej tego nie robił. Jane, spójrz! Fajnie, co? I został mi tylko jeden chupa chups. Zaraz, zaraz, chwileczkę. O, ale dobre. O kurczę, nie mogę tego wyjąć. Jane, pomóż mi. Ciągnę, ciągnę. O rany. Udało się. Mia, jak się masz? Nic mi nie jest. Było pyszne. A ty nadal nie otworzyłaś swojego klosza. Wow, to automat z gumą do żucia. Wygląda uroczo. Wyciągnę jedną. I spróbuję. Jaka pyszna. Podoba mi się. Chcę więcej. Co jest, Mia? Mam się z tobą podzielić? No chyba śnisz. Wszystkie te gumy są tylko dla mnie. Zjem je teraz wszyściutkie. I nadmucham ogromnego balona. Będzie mega duży, zobaczysz. Już, jeszcze troszkę. Zaraz, zaraz. I jeszcze troszkę. No ja już wiem, co zrobię z tym balonem. Ojej, nic nie widzę. Balon pękł. Fujka. Ochyda, jak mogłaś?
Mogę być pierwsza? Hurra! Mam lizaka, jaki fajny! Zdejmujemy pokrywkę. Ups, przepraszam, Mia. Ups. Wow, jakie to jest pyszne! Mmm. Ojej, tam coś jest w środku. Jakiś proszek. Muszę go spróbować. Zanurzę czupa czupsa. Wygląda fajnie. Wow, to jest pyszne. Smakuje mi. Jane, jesteś taka zabawna z tym lizakiem. Wyglądasz jak dziecko. Teraz moja kolej. Wow. A ja mam hubę bubę. Ekstra. Chcę jej szybko spróbować. Najpierw rozwinę całą rolkę gumy do żucia. Świetnie. A teraz będę ją wciągać do ust. Jakie pyszne. Guma jest taka długa, jest jej tak dużo. Pyszota. Och. O nie. Co to jest? Czy ja mam włosy w ustach? Co za obrzydliwość, ohyda! Chcę aż wymyć całą buzię mydłem. Miałam czyjeś włosy w buzi, a ja mam je teraz na czole. Co za paskudztwo. Przepraszam, nie chciałam. Pilnie potrzebuję lizaka na uspokojenie.